Witam serdecznie na kanale Poznaj Kraj T V. Słuchajcie, końcówka lata, końcówka września. Ostatnie takie ciepłe dni po dwadzieścia osiem stopni. Dzisiaj jest taki przedostatni dzień takiego ciepła i za chwilę wchodzi ochłodzenie dziesięć stopni. No i to chyba już będzie ostatni dzień w tym roku taki ciepły, więc trzeba to wykorzystać, jako że jestem w Dolinie Środkowej Wisły, ale dzisiaj już wyjeżdżam z tego regionu, to postanowiłem skorzystać z sytuacji i trochę jeszcze zaczerpnąć tego lata tutaj w Pradolinie Wieprza i Wisły. Zobaczymy, jaka jest obecnie sytuacja. Zapraszam. A niedługo konie też będą siedziały w stodole. Tfu, w stajni, co ja mówię. W stodole to można siano trzymać. Ale jeszcze korzystają z ostatniej zielonej trawy. Tutaj pod koniec lata, bo jak trawa przymarznie i napada śniegu, no to nie będzie jak korzystać. No zobaczcie, wszystkie trzy jak jeden pasą się na całego. Odganiają się tylko od much ogonami. Bardzo wyraźny znak, że lato dobiega końca. Zobaczcie, tutaj mamy do czynienia z taką rośliną o nazwie nawłoć pospolita. Widać wyraźnie, że ona już przekwitła, bo kwitnie. O, zobaczcie, ona kwitnie tak na żółto i to dosyć masowo, przeważnie na łąkach, nieużytkach. No tutaj już jest, zobaczcie, mocno przekwitnięta, tak. Nasiona już wyprodukowała praktycznie. To też jest oznaka, że lato dobiega końca i zbliża się jesień. Generalnie nawłoć pospolita to jest taka roślina, która mm, działa moczopędnie, ale też przeciwzapalnie. Stosowana jest na stany zapalne dróg moczowych. Niektórzy też robią kąpiele z tej rośliny. Podobno dobrze działa na zwiotczałą skórę i mięśnie. No i dzisiaj już nawłoć pospolita powoli, powoli kończy swoją wegetację i za chwilę odda swoje pięć minut jesieni, tak? A zobaczcie, jaka dzisiaj jest pogoda, sztosik, ani jednej chmury. Jest już gorąco, chyba za dwadzieścia pięć stopni, a dzisiaj ma być pod trzydzieści aż, więc ostatnie takie dni. Robię sobie spacerek taką drogą, a tutaj zobaczcie, co rośnie na łące. Ale wielki grzyb.
O, czekajcie, spróbuję się jakoś przedostać między te pająki. Zobaczcie. Dla porównania moja ręka. O. No i co? Teraz dwie opcje. Grzyb jest silnie trujący i zabija w przeciągu kilkudziesięciu godzin, albo może to być też kania. No, ja się generalnie nie znam na grzybach kompletnie, więc zabraniam sugerować się moimi opiniami na ten temat. Ale sami zobaczcie, jaki okaz tutaj na łące się trafił. Ja się skłaniam, że to jest muchomor silnie trujący i zjedzenie go niszczy wątrobę do zera i się umiera po tym, także nie polecam. Ale świerszcze jeszcze grają, jeszcze je słychać. Pomimo że już wielkimi krokami zbliża się jesień, to świerszcze nic sobie z tego nie robią. Może będzie słychać w kamerze przez chwilę, jeśli wiatr nie będzie zakłócał dźwięku. No ale woda w wieprzu malutka. Czy coś tam płynie tej wody, ale nie żeby jakoś tam intensywnie. Bardzo, bardzo leniwie widzę tutaj ona się dzisiaj charakteryzuje swoim nurtem. Widać też, że bardzo wysoki jest brzeg, czyli ona ten poziom ma w stosunku do brzegu no, zdecydowanie niższy niż zwykle. Ta nawet się jakieś błoto odkryło. No, jest niski stan pod koniec września, ale trzeba też wziąć pod uwagę, że tego lata były nikłe opady. No coś tam w lipcu popadało, a sierpień i wrzesień to praktycznie bez opadów jakichś takich dłuższych, tylko gdzieś tam przelotnie, więc ta ziemia tak naprawdę nie przyjęła odpowiedniej dawki wody tutaj. No to i rzeki niskie, nie? A tam jest teren prywatny. Nie wolno wchodzić po drugiej stronie brzegu pod sam las. Stoją tabliczki, byłem tam kiedyś. I niestety prywata już. Wracam się, słuchajcie. Spotkałem cztery psy puszczone luzem, bez kagańca. Znaczy nie cztery jednego właściciela, tylko czterech różnych właścicieli. Każdy był puszczony wolno, każdy bez kagańca. Generalnie wszyscy twierdzili, że pies nic nie zrobi, ale go wołali. Więc po co go wołali, skoro nic nie zrobi? Widocznie coś mają te pieski jednak na sumieniu.